Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka p l. Chwila przed pierwszym listopada, no fantastyczna pogoda, może trochę zbyt mocno wieje, mam nadzieję, że nie będzie y, słyszalny ten wiatr w mikrofonie. No ale słońce wspaniałe, no i co? <laughs> No trochę dziwnie, bo zazwyczaj było tak, y, no wiecie, y, ostatnio te promki w Lidlu, tutaj w Dłutowie, y, próbowałem, degustowałem. No i się pierwszy raz zdarzyło, że totalna chryja przed świętem ważnym, pierwszego listopada, jest w Lidlu promka na cztery plus cztery Lecha, zero kraftu. Więc stwierdziłem, no dobra, tego w ogóle nigdy nie próbowałem, Hellesa, a Pilsa dobrych kilka lat nie piłem, więc pora odświeżyć podstawową ofertę Lidla, czyli właśnie nowość Bayerisches Helles Bier oraz Pils. Cena za te piwa to jest trzy złote, to jest trzy pięćdziesiąt, więc Pils za trzy złote mityczny znajdzie się? No zobaczymy. To mnie trochę dziwi. Geograficzne oznaczenie, znak pochodzenia i co? To się odnosi do Bayerisches Helles? Serio? Taki znaczek? Dajcie znać, o co chodzi, bo pfu, że Helles tylko z, z Bayern, z Bawarii. Ciekawe. Dobra. Tak, foki nie ma, bo puszki w użyciu, ale za to szklanki z Krosna są. Jak zwykle muszę ostukać. No i pięknie się to skrzy w słońcu. Jasno złota barwa, piana, drobna, niezbyt obfita. No przyjemnie, przyjemnie. Trochę ziołowej chmielowości, trochę chlebowej słodowości. Rzeźko. Fajnie, fajnie. Prozit. Mm. Ale w smaku już jest źle. Czuję taki kukurydziany posmak. Nie ma informacji o tym, żeby tutaj była czy to syrop glukozowo-fruktozowy, czy kukurydza, ale mm, tak, woda, słód jęczmienny, ale bardzo słabej jakości jest ten słód jęczmienny. No. Ach. No niezbyt, niezbyt y, mi to pasuje. Goryczka jest fajna. Goryczka jest y, średnio intensywna, króciutka, ziołowa, ale smak psuje ta słodowość, taka kukurydziana, koncernowa. Mm, szkoda, szkoda. Dobra, jak w takim razie będzie z pilsem? Tutaj <laughs> już jest napisane wyraźny smak goryczki. E, również e, woda, słód jęczmienny, chmiel. No właśnie, chmiel, a tutaj był e, ekstrakt chmielowy.
Przy czym ja nie miałem żadnych zastrzeżeń co do chmielowości i goryczki. Zobaczymy. O, Morena e, miauczy. Tak, miaucz, Morena, piwa nie dostaniesz, przecież ty nie pijesz. Jak wygląda pilsik? Bardzo podobnie. No piana zdecydowanie bardziej charakterna, obfita, drobna. Kolor identyczny właściwie. Dobrze, i jak z aromatem? Mniej wyrazisty, naprawdę nie czuję. Ten aromat tutaj był bardziej intensywny niż w tym. Mam nadzieję, że będzie odwrotnie. Mimo że tutaj aromat był na plus, a smak na minus, to tutaj będzie odwrotnie. No co, Morena, tutaj miauczysz? Co miauczysz? Ojej. Dobra. Na zdrowie. Było po niemiecku, to dla równowagi musi być po czesku. No i powiem wam, że tak się stało. Super. Nie ma tego chamskiego posmaku kukurydzianego. Mimo że aromatu yy, nie ma, to smak jest całkiem przyjemny. Yy, czy ta goryczka jest mocniejsza? No wcale nie. Myślę, że goryczka jest równa temu, co yy, Hellesowi. Natomiast no, już ta baza słodowa jest o wiele lepszej jakości. Konkluzja? Naprawdę Perlenbacher Pils daje radę. Piwo za trzy złote. Naprawdę święty graal. No, szkoda, że niemieckie, no ale trudno, wiadomo, Polacy z Pilsem nie za bardzo im po drodze z tą goryczką. Tutaj też ta goryczka nie jest jakaś specjalnie mocna, wyrazista, ale spokojnie jest to piwo do wypicia. Tym się zmęczyłem od razu po pierwszym łyku. To bez problemu, słuchajcie, jest ten pilsik mityczny za trzy złote do picia. Fajnie, fajnie. Nie wiem, dajcie znać, czy ten pils jest w miarę stabilny, czy są różne warki wahające się i smakiem, i aromatem. Jeżeli ta tendencja byłaby podtrzymywana takiej jakości Perlenbacher Pils, naprawdę warto. Jeszcze w taką pogodę, idealnie. Dobra. Tymczasem.